Moi goście dziś to Magdalena Sroka, PSL Trzecia Droga, przewodnicząca Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Dobry wieczór, pani poseł.
Dobry wieczór, pani redaktor, witam państwa. Dobry wieczór, panie pośle.
I Krzysztof Brejza, właśnie europoseł Koalicji Obywatelskiej, a za czasów rządów PiS nielegalnie inwigilowany Pegasusem. Dobry wieczór, panie pośle.
Dobry wieczór, pani redaktor, dobry wieczór państwu, dobry wieczór, pani poseł.
To zaczynamy w takim razie od oczywiście tego, co działo się dzisiaj rano w Sejmie i przed Sejmem i wcześniej także. Zbigniew Ziobro miał być dzisiaj doprowadzony przez policję na przesłuchanie przed Sejmową Komisję Śledczą do spraw Pegasusa. Taką decyzję wcześniej podjął sąd. Po tym, jak wcześniej, przypomnijmy, 4 razy Ziobro nie stawił się na wezwanie komisji. Dziś był ten piąty raz, kiedy komisja go wzywała i miał być doprowadzony. Pani poseł Sroka, dlaczego znowu nie doszło dziś do przesłuchania Zbigniewa Ziobry?
Do przesłuchania Zbigniewa Ziobro dojdzie prędzej czy później. Natomiast proszę zauważyć, że to był piąty raz, kiedy próbowaliśmy go przesłuchać, a on tak naprawdę od samego początku myślał, że wyreżyseruje sobie spektakl i każdy będzie grał w jego spektaklu. Otóż tak się nie stanie. My jako komisja śledcza widzieliśmy jego występy w telewizji prawicowej, w telewizji Republika, w której postanowił ukryć się przed organami ścigania, przed policją, która próbowała go zatrzymać. I o godzinie 10:30 punktualnie rozpoczęliśmy posiedzenie komisji. Zbigniew Ziobro powinien być na miejscu. Doskonale o tym wiedział. Dlaczego on tak robi? Ponieważ obawia się odpowiedzialności za to, co się działo. Z nami jest dzisiaj Krzysztof Brejza. Dlaczego wobec Krzysztofa Brejzy stosowany był system Pegasus? I ja jestem przekonana, że na końcu tej drogi będziemy mieli zarzuty i będziemy mieli oskarżonych, którzy staną przed sądem za nielegalne wykorzystywanie tego systemu. Zbigniew Ziobro powinien zeznawać przed komisją, ale nie zeznawał przed nią, ponieważ postanowił sobie zagrać z nami w grę. A my w tą grę z nim grać nie będziemy. Skończyły się czasy, kiedy Zbigniew Ziobro będzie dyktował czas, dlatego też to my podyktujemy, kiedy go przesłuchamy, a go przesłuchamy.
Pani poseł, jeszcze jedno wyjaśnienie, bo niektórzy widzowie mogą się czuć zdezorientowani, bo widzieli, jak o 10:43 dokładnie, bo sprawdziłam, samochód Ziobry na teren Sejmu, znaczy samochód, przepraszam, z Zbigniewem Ziobrą doprowadzonym przez policję wjeżdża na teren Sejmu. Dokładnie w tej samej minucie pani mówiła na posiedzeniu komisji, chcemy poważnie podejść do tematu i przeprowadzić czynności przesłuchania. Niecałe 2 minuty później było głosowanie nad wnioskiem o areszt i o 10:46 zamknęła pani obrady. Widzowie, którzy to oglądali, mogli się zastanawiać, dlaczego komisja kończy obrady, skoro Ziobro jest już doprowadzony do Sejmu.
Ziobro reżyserował spektakl i tak jak zachowywał się przez cały ten czas, kłamiąc, Zobaczmy, co się dzieje. Przecież Zbigniew Ziobro kłamał nawet mówiąc, że przyjmie policjantów z herbatą u siebie w domu. Przecież on z tego domu ulotnił się do telewizji Republika. Także każde jego słowo wypowiadane jest kłamstwem. I ja rozumiem, że widzowie chcieli i mieli potrzebę, żeby obejrzeć to przesłuchanie dzisiaj. Dla mnie natomiast najważniejsze jest, żeby do takiego przesłuchania merytorycznego doszło. Patrząc na to, co on wyprawiał, wiedzieliśmy doskonale, że on nie będzie merytorycznie odpowiadał w blasku kamer. Dlatego też dzisiaj, jakbyśmy mieli w tej chwili podejmować tą decyzję, to byśmy podjęli tą samą decyzję.
Pan poseł Brejza, dodam tylko, że policja, właśnie jak pani posłanka wspomniała, zastała Zbigniewa Ziobrę rano jeszcze zanim była jazda w stronę Sejmu w telewizji Republika, w telewizji partyjnej PiSu, gdzie udzielał wywiady i był bardzo zajęty najwyraźniej, bo w czasie, kiedy udzielał tego wywiadu, powinien być już w Sejmie. Pan, panie pośle, zapewne śledził też te poranne wydarzenia. Jak pan na nie patrzy? Czy ma pan jakieś zastrzeżenia? Po pierwsze do Zbigniewa Ziobry, po drugie do działań policji, jeżeli są jakiekolwiek, po trzecie do działań Komisji Sejmowej.
Nie, najwyższe wyrazy uznania dla policjantów, najwyższe wyrazy też uznania dla komisji za przywrócenie powagi państwa. Skończył się teatr pana Ziobry. To jest manipulant, to jest pozer. Pozerstwo się skończyło, nawet jak schodził z tego, miał być, ze śniadaniem miał czekać na policjantów. Nawet jak schodził po tych schodach, napuszony pozer, powoli. Skończyło się to. Rzeczywiście on piąty raz był wzywany w asyście policji. Mógł spokojnie dotrzeć. Zresztą mógł stawiać się jak każdy zwykły obywatel. Komisja ma czekać na jaśnie pana. Kim on jest? Jaśnie panem? Nie, jest prawo przywrócone równe dla wszystkich. Dla Kowalskiego, Nowaka, również dla Ziobry. Skończył się ten układ układów, kasta nadzwyczajnych panów został potraktowany tak, jak powinien być potraktowany. Pamiętam jego dziwne przypadki, słowa, nikt przez tego pana nie będzie już więcej, nie zginie przez tego pana. Pamiętamy sprawę Barbary Blidy, sprawę Andrzeja Leppera, gwóźdź do trumny Andrzeja Leppera, te słowa też pamiętamy. Pamiętamy topienie laptopów. To jest człowiek, który jest zaczytany w książkach PR-owskich. On jest tak sztuczny, bo jest pozerem i myślał, że jak pozer będzie mógł sobie Polskę reżyserować dalej i unikać odpowiedzialności, dyktując swoje warunki gry. Nie, komisja pokazała. Ja wiem, że mogą być takie zastrzeżenia, że komisja powinna zrobić przerwę, czekać, ale na co miała czekać komisja? A że pan znowu w taki pozerski sposób stanie sobie, jak jaśnie pan z panem Goskiem będzie ucinać pogawędkę? Nie. Przywrócona została powaga Polski i powaga Rzeczpospolitej, bo Ziobro nie nabija się z komisji, nie nabija się z pani poseł Sroki, z posła Bosackiego, Zembaczyńskiego, pozostałych członków komisji. On się nabija w ten sposób z Rzeczpospolitej i to pokazuje, jak on traktował prawo. Tak samo nabijał się i tak samo wykorzystywał przepisy prawa, również w sprawie Pegasusa, a wcześniej w sprawie chociażby świętej pamięci Barbary Blidy.
Panie pośle, jeszcze jedna ważna rzecz.
Ważne jest, żeby podkreślić, jeszcze jeżeli mogę, dwóch wiceministrów, jeden uciekł na Węgry, a drugi ma postawione zarzuty właśnie po zawiadomieniu komisji w związku z wydatkowaniem środków z Funduszu Sprawiedliwości. Zorganizowana grupa i widzimy, w jaki sposób tym sterował Zbigniew Ziobro.
A no jak pani wspomniała o tym, to według pani wiedzy na jakim etapie jest śledztwo dotyczące Funduszu Sprawiedliwości w odniesieniu do Zbigniewa Ziobry? Bo z tego, co ja pamiętam, to nawet nie został przesłuchany.
Zbieranie materiału dowodowego oczywiście trwa i wszyscy chcielibyśmy, żeby te postępowania szły szybciej. Natomiast żeby później takie akty oskarżenia nie upadały przed sądem, to musi być naprawdę solidny materiał. My jako komisja pracujemy. Jeszcze mamy dużo pracy do wykonania i my pana Ziobro zdążymy przesłuchać. Zdążymy go przysłuchać, czy to w areszcie, czy na sali sejmowej, w budynkach Sejmu. Natomiast dzisiaj najważniejsze jest, żeby ten materiał, który jest zbierany, był silny i miał dobrą podstawę do tego, żeby obronić go przed sądem.
A jeżeli jest wniosek o 30-dniowy areszt, to co teraz będzie dalej, pani poseł? Co z tym wnioskiem i co będzie się działo dalej?
W tej chwili już w poniedziałek na biurko prokuratora generalnego, ministra sprawiedliwości Adama Bodnara trafi wniosek o ściągnięcie immunitetu, tak żebyśmy mogli jako parlament podjąć decyzję o zabraniu immunitetu Zbigniewowi Ziobrze, po to, żeby go ponownie zatrzymać i tym razem móc umieścić w areszcie w ramach kary, po to, żeby go przymusić do składania zeznań.
Czy w areszcie także ma się odbyć w takim razie kolejne przesłuchanie Zbigniewa Ziobry przez Komisję Śledczą?
Poczekajmy na decyzję sądu. Jak będzie decyzja sądu, będziemy również uzgadniać miejsce, gdzie takie przesłuchanie się odbędzie.